Bardzo serdecznie proszę wszystkich o powstanie. Sztandar wprowadzić. Do hymnu państwowego. Dziękuję bardzo. Proszę zająć miejsca. Serdecznie witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość, na wspólne posiedzenie Rady Powiatu w Starachowicach i Rady Miejskiej w Starachowicach z okazji trzydziestej rocznicy wyborów czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Serdecznie witam Zarząd Powiatu Starachowickiego w osobie pana starosty Piotra Babickiego, pana wicestarosty Dariusza Dąbrowskiego, pana Roberta Sobuli i pana Ryszarda Nowaka, członków Zarządu Powiatu. Serdecznie, serdecznie witam pana prezydenta miasta Starachowice Marka Materka wraz z panią zastępczynią oraz panią sekretarz. Serdecznie witam wójta gminy Brody, panią Marzenę Berat. Witam byłych parlamentarzystów, pana Andrzeja Jagiełło i pana Grzegorza Walendzik.
Witam księdza dziekana Marta, Marka Bartosińskiego. Witam wszystkich panie i panów radnych Rady Powiatu w Starachowicach i Rady Miejskiej w Starachowicach. Serdecznie witam przedstawicieli mediów, ale nade wszystko najserdeczniej witam byłych członków Komitetu Obywatelskiego oraz osoby, które do tego komitetu może nie należały, ale swoim czasem i czynem służyły dobrej sprawie. Bardzo serdecznie Państwa witam. Tytułem wstępu kilka słów. Wielu z nas wydaje się pewnie, jakby to było nie tak dawno. Tymczasem od wyborów czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku mija dziś równo trzydzieści lat. Przez ten okres wychowaliśmy i wykształciliśmy nowe pokolenie, które okres Polski Ludowej zna tylko z opowiadań, filmów, zdjęć i literatury. Warto sobie uświadomić ten fakt, że choć wiele osób, uczestników tamtych wydarzeń, żywi głębokie emocje związane z przełomem osiemdziesiątego dziewiątego roku, to jednak ten przełom stanowi już znaczący element naszej historii, wciąż na nowo odkrywanej, zgłębianej i coraz odważniej również ocenianej. Każdy naród potrzebuje mitów, które stanowią o jego przeszłości, upadkach, powstaniach i odrodzeniach. Ośmielam się stwierdzić, że wybory czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku to jeden z takich mitów założycielskich nowej, po raz pierwszy w pełni suwerennej po drugiej wojnie światowej Rzeczypospolitej Polskiej. Oczywiście wiele wydarzyło się przed i jeszcze więcej po wyborach, ale ta data, czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, stanowi symbol, kiedy słowo stało się ciałem.